Może to nie takie dawne czasy, bo ja taka stara to nie jestem. Ale z opowieści moich dziadków to tak jeszcze pamiętam, że jak już się skończyły te roboty w polu, przyszedł listopad, kobiety wzięły się do przędzenia, a z końcem listopada skończyły się i te zabawy i hulanki. Zaczął się adwent. Jak się zaczął adwent, to kobiety brały ze sobą dzieci i zaczęły już przygotowywać ozdoby na choinkę, wszystkie zabawki, bo nie stroili choinki tak ani świecidełkami jak teraz, tylko co umiały, to zrobiły. Narobiły aniołków, gwiazdków, z papieru i ze słomy łańcuchów i z papieru takiego gładkiego, bo jak kiedyś takie y, wędrowni handlarze jeździli, y, to sprowadzili tu na Kurpsie taki kolorowy papier i krepsinę i z tego papieru robili wszystkie ozdoby na to choinkę. A tak najwięcej, najwięcej już od połowy grudnia po Świętej Łucji już zaczęły się porządki w izbach. Bielenie ścianów, zrywanie starych wycinanków, firanków też takich nie było jak teraz. Musiały kobiety sobie z papieru wyciąć. Już były i pogniecione, i, i porozrywane gdzie niebądź, wycięły ładne wyciny, firanki z papieru, powiesiły izby, ładnie wymalowały i czekały już cierpliwie do świąt, do zielii najprzód. Jak już naszedł ten dzień, to nastawała w domu taka cisza i spokój, bo było mówione dzieciom, pamiętaj, ta jak będzie zielija, co byś ta byli grzeczne, bo jak będzie ta niegrzeczne, to będziemy na was krzyczeć nie tylko dzisiejszego dnia, ale przez cały rok. To dzieci chciały być jak najlepsze i posłuszne swoim ojcom i czekały na Mikołaja. A może co przyniesie? Ojciec poszedł na obora, sykować stojak do choinki, choinkę przyciął, przygotował ją, przyniósł do izby. To dzieci cieszyły się, obleciały w koło tą choinkę i kto tyle mógł, to swoje zabawki brał i ziesał na tą choinkę. A w tym czasie babka obdzierała kartofle i już nastaziła kapustę z grzybami. Jak ten zapach się rozszedł po całej izbie tej kapusty kisonej z grzybami, to każdego aż tam w ducku ścisnęło, bo chciało się jeść i to walnie. A przez całą zieliję nikt nic nie jadł, tylko rano glonek chleba wodą popsił i tak do ziecerzy musieli wytrzymać, po to, żeby ta ziecerza lepiej smakowała. A co przygotowano na ziecerzo, na zielijo?
Gadają za dwanaście potraw. Co aż tak było, to nie powiem, bo szykowali tylko to, co mieli w domu. Co upracowali w polu, co uzbierali w boru, to z tego szykowali kolację. Jak nazbierali grzybów, ususili. Kapusta się udała, to była kapusta z grzybami. Jak groch się urodził, to była i kapusta z grochem. Śledzie obowiązkowo musiały być. Jak tam ryby w strusce nałożyli, też były ryby, a przeważnie szczupaki na kurpsiach. Nasmażyli albo nagotowali y, takiej zupy rybnej, nagotowali też i y, zupy grzybowej, bo to na kurpsiach było takie postne, taka postna strawa i, i długo, no wiadomo, że tam długo tego nie gotowali, często, ale zielija to już obowiązkowo było i kapusta z grzybami, i zupa grzybowa. Były kluski z makiem. Maku sieli dużo, no to żeby upsiec makownik, to trzeba i klusków na zieliju. To będzie troszeczkę i słodce, miodem poleli, kartofli nagotowali, olejem lnianym okrasili i misę z kartoflami postawili na jednym, na jedną misę na stole. Dla każdego był albo talerz, albo misecka, tam co kto miał. I w taki sposób przygotowali zielijo. To nie było tam tak można policzyć. Kapusta z grzybami, groch z kapustą, śledzie, ryby, kartofle, kluski z makiem. No jeszcze jak matka napiekła świeżego chleba, to tego oleju z solą i z cebulą tak na miseczkę naleli i tak dzieci macały sobie w ten olej i też z tym chlebem świeżym się tam częstowali. To jak tam było siedem czy osiem tych potrawów, to już było dobrze. Jedynie w takich domach trochę szlacheckich, no to już tam mieli zięcy, ale to wiadomo, to były i, i byli i jęse ludzie. Ale zanim usiedli do tej ziecerzy, pozbierali się wszyscy, uklękli i zmozili modlitwa, bo taka ziecerza to było jak, taka jak z, ziel, z wielkim majestatem, szacunkiem do, do tego święta. Zmozili modlitwę, podzielili się opłatkiem i ojciec czy dziadek złożyli życzenia. Przede wszystkim zdrowia i żeby się darzyło i w polu, i w boru, i w, takiej nas, i w całej naszej rodzinie, i w oborze, i co bym się mogli jeszcze na drugi rok spotkać w tym samym gronie, albo jeszcze na zięce, jak byli młode.